Dzień dobry, tu ja mówię. Pozwoliłem sobie dzisiaj tak Państwa trochę podenerwować może, chociaż wy wszyscy grillujecie, odpoczywacie. I ja sobie dzisiaj wylazłem na koniec dnia na swoje rancho, aby odpocząć po całym dniu, bo oczywiście tyra, jak to przy okresie urlopowym. U mnie urlopów nie ma, u mnie są zawsze remonty. To jest taka uwaga do wszystkich tych, którzy marzą o drewnianym domku i wielkim ogródku i całej tej zieleninie, która tu jest dookoła. To ma swoje przepiękne walory. Po całym dniu można sobie usiąść i popatrzeć, jak to wszystko ładnie, albo jeszcze nieładnie, tylko do roboty wygląda, ale tak poza tym to jest 70% dłubania, pracowania przy tym wszystkim. Jesteśmy przy pracy, proszę Państwa, no to artyści też mają swoje zajęcia, swoją robotę. I tak sobie myślę, że stracę połowę gości w polskiej chacie, bo tak jest zawsze, kiedy się mówi o tym, że się jakiś tam zespół sportowy, piłkarski klub, czy zespół wokalno-muzyczny lubi albo nie lubi. No dlatego postanowiłem podejść trochę ostrożnie, bo chcę mówić o zespole KULT i Kaziku Staszewskim. Proszę Państwa, ja się wychowywałem na tej muzyce w dużej mierze. Pierwsze płyty KULT nagrywał, kiedy chodziłem do liceum. Kazik Staszewski był dla mnie też takim człowiekiem, który, no, można powiedzieć, tak jak to się zwykło mówić, był idolem, był może nawet wychowawcą wielu rzeczy, wiele rzeczy z jego tekstów wyniosłem, wiele rzeczy towarzyszyło mi przez dużą część życia. No teraz już jestem starym dziadkiem, troszkę młodszym od samego Staszewskiego, bo prawie 50-letnim chłopem. No i po drodze parę rzeczy też zrozumiałem. No Kazik Staszewski był, oprócz tego, że jest niezłym artystą, ja go ciągle lubię, ciągle go szanuję za większość jego twórczości i tego, co robi, no ale z całą pewnością jest to facet, który wie, z czego żyje. No, dla niego kwestie marketingowe zawsze były ważne i to nie jest człowiek, który robi jakieś gesty w sposób nieprzemyślany, a mianowicie taki, aby na tym tracił. Dlaczego się obawiam, że część z Państwa pogoni mnie albo już nigdy w życiu nie zaglądnie do polskiej chaty? Oczywiście troszeczkę przesadzam i trochę się z Państwem droczę, ale odnoszę to do tego, co się dziś stało, dzisiaj albo wczoraj, bo dokładnej daty tego oświadczenia Kultu i Kazika nie pamiętam. Mianowicie zespół odmówił udziału w koncertach, dopóki przepisy w Polsce będą takie, jakie są, mianowicie będą segregować na tych, którzy są wyeliksirowani i niewyeliksirowani. Powinienem wstać i bić brawa na stojąco za godną postawę, za wybitną postawę humanitarną, ale tak jak mówię, no, to jest dla mnie bardzo mądry, bardzo dobry gest, ale gest marketingowy. I to jest właśnie, proszę Państwa, największa siła tego gestu w kontekście tych wszystkich naszych rozmów, które prowadzimy od wielu miesięcy, bo tak jak wielokrotnie mówiłem, że nie ma takiej siły, aby przy poziomie wyeliksirowania w granicach 50% ludzie rezygnowali ze swoich biznesów. Kazik Staszewski i grupa KULT doskonale wiedzą, co robią, zwłaszcza że w tej grupie kontestujących to jest raz, a dwa, młodszej wiekowo poziom wyeliksirowania to jest grubo poniżej 50%, a w najmłodszych grupach wiekowych nawet poniżej 25%. Dlaczego to jest, proszę Państwa, taki ważny ten gest kultu i Kazika Staszewskiego, który ja traktuję z taką surowością i mierzę ją tylko i wyłącznie kategoriami racjonalizmu, a nie właśnie jakichś gestów związanych z postawą humanitarną, czy też z postawą związaną z buntem wobec tej rzeczywistości, która nas ciągle otacza i straszy. No, proszę Państwa, dlatego, że to jest wyłom, to jest kolejny wyłom, że ludzie rozumieją, z czego żyją i w jaki sposób powinni się zachowywać, aby swoich biznesów nie stracić, aby nie stracić tego, na co przez całe życie pracowali, no bo czego jak czego, ale akurat pracowitości Staszewskiemu i grupie KULT odmówić nie można. To byli ludzie i są, którzy zawsze dużo koncertowali, nagrywali bardzo dużo płyt. Staszewski dodatkowo pracuje przecież indywidualnie w kilku projektach. No, za największą porażkę uważam te wyczyny raperskie, kiedy biegał z suszarką po bodajże scenie Sopotu. No ale teraz, kiedy mamy to, co mamy, kiedy musimy się odnaleźć w tym, co nas otacza, taki stary wyga, taki człowiek jak Staszewski, który zjadł zęby i zdeptał niejedne buty na estradach i scenach koncertowych, po prostu wie, co robi. I to jest najważniejsza wartość dla nas, proszę Państwa. To jest najważniejszy sygnał. Zapomnijmy o tym, że tu ktokolwiek komukolwiek robi jakąś łaskę, czy zachowuje się w sposób naiwny i poświęca właśnie karierę czy pieniądze po to, żeby nie było, jak to nazwał KULT, apartheidu wśród fanów zespołu i że oni się na ten apartheid, tak to ujęli, nie godzą. Nie, proszę Państwa, chodzi tutaj przede wszystkim o pieniądze. Jest to po prostu genialny ruch marketingowy skierowany do większości fanów, który zostanie odebrany we właściwy sposób, mianowicie będą się lepiej sprzedawały płyty, będą wracały sentymenty do tego zespołu, który, tak jak w moim przypadku, był zespołem no, dzieciństwa to nie, ale zespołem dojrzewania, okresu dojrzewania, kiedy wszystko w głowie młodego człowieka się burzy, a jednocześnie układa na nowo. Takich gestów, takich wyłomów, proszę Państwa, oby jak najwięcej. I naprawdę nie warto na to patrzeć, może komuś psuje nastrój, może komuś psuje zabawę. Nie warto na to patrzeć przez pryzmat naiwności, czy pryzmat wspaniałomyślności, ideowej postawy, bo tu chodzi o pieniądze, ale w przypadku, proszę Państwa, w tym konkretnym przypadku to, że chodzi o pieniądze, to jest bardzo, ale to bardzo dobry sygnał, bo on się przekłada na wszelkie możliwe branże. Tak jak opowiadałem Państwu parę dni temu o tym, jak wygląda obsługa w restauracjach, gdzie nie mam absolutnie mowy o żadnym weryfikowaniu, no, trzymając się tej nomenklatury Staszewskiego apartheidu dla klientów, na tych, którzy tam są wyeliksirowani czy nie wyeliksirowani. No tak powoli to się roznosi na wszelkie możliwe branże i to są wiadomości, proszę Państwa, błogosławione. To są Ewangelie, czyli dobre, bardzo dobre nowiny. Co nie znaczy, proszę Państwa, że powinniśmy się jakoś, powinniśmy przy tym wszystkim jakoś przysnąć i stracić czujność. Jak zwykle i niezmiennie nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Fakt, że to właśnie Kult, że to właśnie Kazik Staszewski, no, czyli mówiąc nie byle kto, ale poważna postać, poważna figura na polskiej scenie muzycznej decyduje się na taki gest, no to znaczy, że on to dokładnie przemyślał, dokładnie to z działem marketingu przekalkulowali i doszli do wniosku, że to jest coś, co im się będzie opłacać. A skoro to się opłaca, to znaczy, że odzew ze strony, no w tym przypadku fanów zespołu, ale generalnie mówimy przecież o społeczeństwie, o narodzie, jest pozytywny i im bardziej będzie to wszystko zmierzało, całe to szaleństwo w stronie trzeciej, czwartej, piątej fali razem ze wszystkimi dawkami, tym więcej tego rodzaju buntów, tego rodzaju protestów musi się zrodzić, no bo człowiek nie świnia, do wszystkiego się nie przyzwyczai. W pewnym momencie każdemu puszczają emocje, puszczają nerwy, no i przede wszystkim stan permanentnej psychozy to nie jest coś, w czym się ktokolwiek dobrze czuje, także te hamulce Muszą puścić i zdaje się, że rządzący powoli coś tam do ich pustych łbów dociera i próbują się jakoś z tego wycofać. Są kolejne sygnały, o których będę chciał mówić jeszcze w następnych odcinkach. To chodzi o sygnały z kierunku najszerzej pojętej służby zdrowia, chociaż to sformułowanie traciło jakikolwiek sens. Natomiast dopóki będziemy się trzymali tego, co tak często podkreślałem, czyli tego pułapu 50-50, nawet niech będzie lekko przekroczone, chociaż nie sądzę, aby podwójne rejestrowanie tą dawkę przekroczyło, to ten poziom 50% przekroczyło, no to takich zachowań ze strony różnych ludzi prowadzących różne biznesy i starających się wrócić do normalności bez żadnych przymiotników będzie coraz więcej, bo oni najzwyczajniej w świecie z tego żyją, z tego się utrzymują, a gdy człowiek nie ma co do gara włożyć albo radykalnie zmienia mu się status materialny i poziom życia, to jest najlepszy katalizator wszelkiego rodzaju rewolucji. Właściwie wszystkie rewolucje się od tego zaczynały, że nie było co do gara włożyć. Idzie, proszę Państwa, w dobrym kierunku. Wszystko, gest z kultu i Kazika Staszewskiego to jest bardzo ważny sygnał, którego absolutnie nie należy lekceważyć, a warto go traktować jako początek drogi, czy wskazanie drogi, za którą powinni pójść inni, jeśli się okaże, że to się opłaci, a będzie się opłacało na pewno. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.